Pyta. Pyta nie na śniadanie.
Dobrze, mam przygotowane karty Tarota, pszczółki moje kochane, 22.
K2, Mount Everest. A największą górą jest Nanga Parbat, chcę przypomnieć. Największą, nie najwyższą, największą.
Kędzior do ciebie dzwoni.
A rzeczywiście.
Powiedz mu, że mamy audycję, albo na głośno mówiący, weź tego na głośno mówiący.
To ja dobrze, poczekaj, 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 poczekaj.
Odbierz i na głośno mówiący.
Jesteśmy w trakcie audycji, mamy głośno mówiący, cześć.
Dobrze, Michał!
Ale to mów, bo cała Polska słyszy.
Czy ja zostawiłem tam klucze w studio?
<laughs>
A to nie wiem.
To jest ważne.
Czy zostawił Kędzior klucze w studio?
Klucze w studio?
Nie ma.
Halo?
Poczekaj.
Nie, słyszę?
Na czerwonym paseczku.
Paseczku?
Paseczku? Znaczy, poczekaj, powrót.
Takim od kurtki amerykańskiej, tak.
Kędzior, poczekaj, zobaczę z karta, co mówią karty.
Ojej, czekaj.
Karta przeszłości, El Mundo, to znaczy, że mogą być na całym świecie.
Ja nie wiem. To my ci... Dobra, ja...
A pod gazetą nie ma?
Pod gazetą nie ma.
Gazety wyrzuciłem do śmietnika, poczekaj.
Uuu.
Zobaczę w śmietniku.
Poczekaj.
Ale słuchacze piszą, że super ten myk z kędziorem dzwoniącym napisali.
Ale jaki to nie jest żaden myk, to jest poważna sprawa.
No poważny, tym bardziej dobry myk, że poważny właśnie.
Jestem cały w śmieciach, kleję się.
No, jaok wlazł do śmietnika.
Ale ja nie chcę śmieci. W gazetach na pewno jest przy biurku, przy mikrofonie gdzieś, hej.
Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma.
Już chłop nie ma jak wejść do domu, no.
Szukam, ale nie ma.
Ja nie mam jak wyjść z domu.
A wyjść nie ma jak z domu, to gorzej.
Wyjść? To jak tam wszedł?
Spotkania.
Jak tam wszedłeś?
No jak wszedłem, mama była.
A to może mama zabrała klucze?
<laughs>
Czyli nie ma.
Mamy tak lubią. No chyba nie mamy, no.
Ale mieszkasz na parterze, możesz wyjść przez okno.
Jak wejdę przez okno, to jest
Powróż mu, gdzie ma te klucze.
Ja
wysoki.
A kto zamknie?
wróżę, poczekaj.
A kto zamknie to okno?
Jest światła, ten, karta świata,
To my poszukamy i my ci damy znać, dobra?
To daj, to cześć, pa.
na karta, poczekaj, karta wpływów niezamierzonych.
Dobra, pozdrawiam, pozdrawiam.
Sąd. Chyba trafisz do więzienia. Poczekaj, bo nie, kartę przyszłości wyciągnąłem.
Śmieszna sytuacja, prawda?
Śmieszna. Nie, żaden słuchacz nie zdąży zadzwonić przed Kędziora teraz, tak? Nie zdąży. Dobrze, no to...
No nie przez kędziorę, znaczy przez kędziora, a przez mamę jego mi się wydaje, że przez mamę.
Wszystko przez mamę. Dobra, pszczółki, to wróżymy wam za chwilę. Niestety nie, przez klucze Kędziora nie powróżyłem. No masz.
O, zapomniałem o szyndzielni.
No masz. O czym?
O szyndzielni, szczyt ośmiotysięczny w Bielsku Białej, szyndzielni.
A to, że naprawdę mamy prawdziwe karty, można zobaczyć na naszym fanpage'u.
Nie chcę tego dotykać.
Fanpage'u Rock Radio. Dotknę się kartą. Dotknę się kartą, dotknę się kartą, dotknę się kartą.
Fuck off!
Pyta. Pyta nie na śniadanie.
To mamy motyw na film.
It wasn't funny, it wasn't funny. You know, you do this to me, I said it wasn't
No, z kędziorem.
Ale nie ma, nie ma naprawdę.
funny, okay? When even when Mr.
Nie ma.
Drabek smiling and say, no, fuck yourself.
I wiesz, normalnie się wkładasz, nagrywa.
You know what? I don't go fuck yourself. You know what? I'm just kidding.
To włączyłeś nagrywanie.